Zaszczyt zaprezentować Państwu we współpracy z firmą Rockmaster dwa zespoły ratownicze. Ratownicy, ratownicy z firmy ENEA Operator i ratownicy z ENEA S A. Obydwa, obydwa zespoły będą się prezentowały, ale głównym tematem jest no, ewakuacja z wysokości. Chcielibyśmy Państwu zaprezentować dwa sposoby ewakuacji. Jeden, który jest w tej chwili stosowany u nas w firmie. Pokażemy, jakie są skutki tej ewakuacji, jakie mogą być skutki tej ewakuacji. I drugi z użyciem najnowocześniejszego sprzętu, który właśnie reprezentuje firma Rockmaster, yy, gdzie no, te skutki ewakuacji można maksymalnie zminimalizować. Elektromonter udaje się na słup. Zaprezentujemy, jak działa i jakie są skutki, mogą być skutki ewakuacji z tym sprzętem ewakuacyjnym, który my w tej chwili w firmie używamy. Tam jest u góry taki, taki wielokrążek IKAR, który spowalnia w przypadku odpadnięcia, spowalni, ma za zadanie spowolnić do zero przecinek osiem metra na sekundę spadek poszkodowanego. Pierwszym poszkodowanym będzie pan Tomasz Nowicki z ENEA Centrum. No, nastąpiło porażenie <laughs> na słupie. Dosyć dużo dymu jest. Musi się druga osoba udać na górę, oczywiście w bezpieczny sposób, zaasekurowana, żeby odciąć poszkodowanego. I zobaczymy, jak działa to urządzenie do ewakuacji. Odcina, odcina poszkodowanego i poszkodowany będzie za chwilę tylko na tym asekuracyjnym wielokrążku. O, zjeżdża na dół. Na miejscu pojawia się grupa ratowników przedmedycznych firmy ENEA S A. Brawa, prosimy brawa, bo to ich debiut. Oczywiście na początku muszą zadbać o bezpieczeństwo swoje. Tak, oczywiście jest bezpiecznie.
Proszę Państwa, ten poszkodowany jakiś czas wisiał tam w powietrzu. Zakładamy, że to był trochę dłuższy czas niż tutaj zaprezentowaliśmy. W związku z tym szelki wpijały mu się w miejsce, gdzie są tętnice. Krew nie dochodziła do nóg. Zauważcie Państwo, że ten poszkodowany bez żadnych zabezpieczeń wylądował po prostu na ziemi. Tak? Poszkodowany. Maseczka przestała parować. No taki poszkodowany stracił oddech, no to trzeba rozpocząć resuscytację, tak? Zgodnie z zasadami, które znamy. Natychmiast odsłaniamy klatkę piersiową i dokonujemy ucisków klatki piersiowej. Zespół jest wyposażony, wyposażony w defibrylator, więc podłącza defibrylator od razu, uruchamia go, przykleja elektrody.
Wyjmij elektrody z opakowania. Podłącz elektrody do gołej piersi pacjenta zgodnie z rysunkiem jeden. Zrealizowany. Dotykanie pacjenta bezpieczne. Rozpocznij resuscytację.
Przypominam, że defibrylator jest bardzo fajnym urządzeniem, które po prostu zastępuje ratowników w ocenie poszkodowanego i tak naprawdę defibrylator od momentu podłączenia dowodzi całą akcję.
Przerwij.
Także jeżeli
Nie dotykaj pacjenta. Analiza rytmu serca w toku. Nie dotykaj pacjenta. Analiza w toku. Wstrząs niezalecany. Dotykanie pacjenta bezpieczne. Jeśli trzeba, rozpocznij resuscytację.
defibrylator dał sygnał, żeby ratownicy sprawdzili, jaki jest stan poszkodowanego, to możemy się domyślać, że jego stan się zmienił. I rzeczywiście ratownicy sprawdzają, jaki jest jego, jego stan. Przez dziesięć sekund znowu sprawdzają oddech. Przypominam, że sprawdzamy wszystkimi trzema zmysłami, tak? Widzę, słyszę, czuję. Przykładamy ucho, nasłuchujemy oddechu, jednocześnie staramy się go wyczuć i obserwujemy klatkę piersiową. Jest oddech, wrócił, czyli działania ratowników były skuteczne. Teraz ratownicy znowu podają tlen takiemu poszkodowanemu i będą go przekładali na deskę w celu przetransportowania do miejsca ewakuacji, czyli do tego miejsca, gdzie zostanie on przekazany zespołowi pogotowia ratunkowego. Są różne metody przekładania na deskę. W tym przypadku będzie to metoda rolowania, no bo zwłaszcza, że jest ona na tyle bezpieczna i do zastosowania, że przy badaniu urazowym okazało się, że takich dodatkowych urazów nie ma. Oczywiście nie wiemy, co się dzieje z kręgosłupem, dlatego metoda rolowania też pozwala na to, żeby bezpiecznie dla kręgosłupa tą czynność wykonać. Odsuwają deskę, sprawdzają plecy. To jest jedyny moment, kiedy można, jak poszkodowany upadł na wznak, to jest jedyny moment, kiedy można obejrzeć plecy, tak? Pomacać.
A, i układają go na desce. To jest poszkodowany, który yy, nie miał krążenia przez jakiś czas, więc ratownicy będą starali się zapewnić mu komfort termiczny. Tak było też na konkursie, prawda? Przykładają stroną srebrną do poszkodowanego. Zakładamy, że on jest w jakimś tam stopniu wychłodzony z powodu tego braku krążenia. Osoba asekurująca głowę może ją dopiero puścić wtedy, kiedy klocki zabezpieczające głowę zostaną założone i pasy zabezpieczające czoło i brodę. Tak, na komendę raz, dwa, trzy i poszkodowany jest transportowany zawsze nogami do przodu. Nogami do przodu, co nie sugeruje jego stanu oczywiście, tylko chodzi o to, żeby był transportowany bezpiecznie w miejscu ewakuacji. Ten poszkodowany został uratowany, można bić brawo. Zwracam jednak uwagę na to, że yy, był w lepszym stanie, tak, a na skutek tego, że jakby w sposób niekontrolowany został ewakuowany z wysokości, yy, doznał tego szoku, o którym mówiliśmy, tak, czyli szoku wiszenia. Krew, która była zakwaszona, przedostała się do organizmu i spowodowała zatrzymanie, zatrzymanie akcji serca. No udało się go uratować. A teraz zobaczymy inny sposób ewakuacji. Tylko poszkodowany musi się znowu udać w miejsce ewakuacji. Tym razem poszkodowany jest Jarosław Cyprian, reprezentujący rejon dystrybucji Opalenica. Można bić brawo poszkodowanemu.
Poszkodowany pracował w takim podstawowym sprzęcie. Na nim pracując uległ wypadkowi. Teraz ja biorę wszystko, co potrzebuję, żeby go ratować ze sobą.
Także sprzęt będzie instalowany dopiero, tak, do ewakuacji.
Tak.
Tak, poprzednio ewakuowaliśmy sprzętem IKAR, a teraz sprzętem ALKAR.
Opuszczać poszkodowanego ku ziemi.
W tym momencie pojawia się zespół ratowniczy z ENEA Operator. Oni są czujni, widzieli z daleka, że poszkodowany już zjeżdża na dół, tak? Zwracam uwagę na to, że można poszkodowanego zatrzymać nad ziemią, tak?
Ja teraz blokuję i oni mogą działać.
Poszkodowany nie leży, tak? Czyli nadal jest zatamowane to, to, ta krew, która zakwasiła się w, w nogach. W związku z tym można go zabezpieczyć. Oni go zabezpieczają chustami, czyli w tym miejscu, gdzie uciskały, uciskały Uciska sprzęt, uprząż uciska. W tym miejscu zakładają opaski, żeby ta krew nie przedostała się do organizmu. Tamują. Mają cały czas poszkodowanego pod kontrolą, czyli ten szok wiszenia tutaj jest zminimalizowany, a nawet zlikwidowany.
Tak. Poszkodowany jest przytomny, oddychający. Halo, sto dwanaście?
W tamtym przypadku to nagłe zatrzymanie krążenia, to o czym mówiłem wcześniej, zostało spowodowane właśnie tym, że ta krew się przedostała do organizmu. Tak?
Porażony prądem.
Poszkodowany został położony, bez kontroli żadnej, zjechał po prostu nam na dół i w związku z tym ta krew dostała się do organizmu i zatrzymała serce.
Dobra, podajcie deskę. Już jestem z deską.
Tutaj też dodatkowym elementem jest to, że mogą ratownicy położyć takiego zabezpieczonego poszkodowanego od razu na desce. Mają go na desce, nie muszą go przekładać, tak? Mimo że rolowanie jest bezpieczną metodą, no to jednak jest poruszeniem tego poszkodowanego, a tutaj od razu go mają na desce ewakuacyjnej i mogą rozpocząć dalsze działania. W jakim stanie jest ten poszkodowany? On jest przytomny czy nieprzytomny?
Jest przytomny.
Poszkodowany jest przytomny i oddycha, tak? Tylko jest osłabiony.
Tak jest. Mamy
Ważne jest, żeby przy takich czynnościach wszystko mówić poszkodowanemu, co się z nim dzieje. Że jest w tej chwili na desce, tak, że jest bezpiecznie, że za chwilę tlen będzie, dostanie. Poszkodowany może nie wiedzieć, co to maseczka tlenowa i w związku z tym może się bronić przed tym. Ratownicy muszą o wszystkim informować.
On jest ponad, on jest ponad gabarytowy.
Ważne jest, żeby kontakt cały czas utrzymywać z poszkodowanym, dlatego ten ratownik, który trzyma głowę, rozmawia z nim i stara się utrzymywać kontakt po to, żeby, żeby poszkodowany czuł się bezpiecznie, to z jednej strony, a z drugiej strony ratownicy wtedy wiedzą, jaki jest stan poszkodowanego na bieżąco. Tak samo jak w poprzedniej procedurze, dopiero wtedy będzie można puścić głowę poszkodowanego, kiedy klocki będą założone. Klocki mają takie otwory, to też służy do tego, żeby poszkodowanym przytomnym nawiązywać kontakt. Gdybyśmy tymi klockami zasłonili mu uszy, no to wiadomo, że stracilibyśmy kontakt z poszkodowanym. Te klocki zapewniają stały kontakt, ponieważ mają otwory w miejscu małżowin usznych. Ratownicy muszą zrobić porządek, bo to są porządni ratownicy.
Dobrze, wszystko jest.
I taki poszkodowany zostanie przetransportowany w miejsce bezpieczne, gdzie będzie ewakuowany przez drużynę pogotowia ratunkowego. Można bić brawo, poszkodowany został uratowany.
Pogotowie już przyjechało. Proszę Państwa, no, technika idzie do przodu, tak, różne rozwiązania nowe się pojawiają, które są coraz bardziej bezpieczne, które coraz y, pozwalają na bezpieczniejszą ewakuację z wysokości.